Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Rimworld. W dzisiejszym odcinku w dużej mierze skupimy się po pierwsze na budowie konsoli łączności, która nam umożliwi handel z statkami znajdującymi się w kosmosie, a także w dużej mierze na pozyskaniu metalu, bo na razie to jest surowiec, którego nam najbardziej brakuje. I żeby to zrobić, to w pierwszej kolejności naszemu górnikowi damy, zmniejszymy przy, priorytet na kopaniu na kwary na dwójkę i górnika damy na jedynkę. Dlaczego? Dlatego, że mm, teraz, jeżeli damy mu polecenie, żeby wykopał e, jakieś złoże, bądź wykopał po prostu cokolwiek, on zrobi to w pierwszej kolejności i dopiero wtedy, kiedy już tego nie będzie miał, pójdzie kopać do e, kwary. No bo tak, e, zrobimy to tylko dla, dlatego, że po prostu tutaj na mapie widzimy, że tu się znajduje na przykład żelazo, złoto i jakieś srebro czy coś. A w quarry po prostu jest totalny random. Nie wiemy co i kiedy, jak wykopie i w jakiej ilości. A widzę, że jeszcze nas będzie coś atakować po drodze. Co się wiąże z tym, że będziemy mieć jeszcze mniej yy, metalu, którego w tym momencie mamy trzysta dwadzieścia sztuk. To jest, to jest nic. To jest, można powiedzieć, praktycznie nic. Tu musimy jej kazać, żeby wykopała to tu. O, inspiracja chirurgią. Mm, inspiracja, to już mówiłem, to są rzeczy po prostu, że na pewno się udadzą. O, to szybko przyszli. Jeżeli ktoś ma inspirację, to większy procent szans, że komuś się uda wykonać daną rzecz. No niedobrze, mają pistolety i granaty odłamkowe. Wszystko fajnie by było, gdyby nie to, że to są właśnie <clears throat> pistolety odłamkowe, e, boże, pistolety odłamkowe, tak, mądry ja. E, granaty odłamkowe, bo jesteśmy w stanie się przeciwstawić wszystkiemu, tylko nie tym cholernym granatom, bo te granaty spowodują ogromne uszkodzenia i często goście je wrzucają bezpośrednio pomiędzy naszą obronę, co skutkuje tym, że po prostu no nie mamy się kurde jak tym bronić i wieżyczka wybucha na jednego hita, gdzie tak się nie dzieje. Gdzie jest jegomość, który ma te granaty? Idzie z tyłu najbardziej. Mamy szansę ich się pozbyć, zanim jeszcze przyjdzie gość z granatami.
Bardziej. Dobra, jeden już położony. To wszyscy nie się skupią ogień na tym, bo ten ma nóż. Dobrze. Ten tu w ogóle idzie, nie wiem po co. To jest kolejny jego mość do odstrzału. O nie. Żeby nie chodzili za ochrony. Dobrze, kolejny umarł. Gościu z granatami. Priorytet. Rzuci. Nie zdążył. No i świetnie. Okej. Zostali mocno, będzie mocno. No mocno. Znaczy, strzelanie z Glocka nie jest to jakoś bardzo poważne. Śmierć za piętnaście godzin. Na spokojnie uda się nam go odratować. Teraz moje pytanie jest takie, czy to było już to? Tak, to był ten. No to ładnie. Tutaj po, <clears throat> postanowiłem sobie popatrzeć w gwiazdy. Tu już nasz medyk wyleczył, znaczy opatrzył, bo to jeszcze nie wyleczone. Idzie dobrze. Nasza wieżyczka przeżyła tym razem. Ta jest cała, nawet nie wystrzelała. Kurde, w tej trzeba będzie za niedługo amunicję uzupełnić. No ale do tego wszystkiego potrzebny jest metal. A żeby metal, trzeba iść wykopać. Tu mam trochę komponentów. <clears throat> Jak ona tam ma przydział? Kucharz. Ile mam jedzenia? sto dwadzieścia pięć. A damy ci na drugi, na drugi stopień priorytetyzacji. Warg poluje, no nie mogę. Nie zdążymy go uratować. A to jest z nazwą, czyli on ma, ma więź. Oj, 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 biedny husky. Błąka się. No, dobrze by było, jakby on poszedł e, się położyć e, do swojej tej mm, legowiska prowiz- prowizorycznego, bo wtedy nasz kolonista mógłby... A to nie był ten atak, to jest jeszcze lepiej. Oblężenie. Świetnie. Oblężenie, super, super. Pytanie, gdzie oni będą? Ale to jakieś dziwne to oblężenie. Trochę tu, trochę tam. A oblężenie charakteryzuje, charakteryzuje się tym, że oni lecą wszyscy w jedno miejsce i zaczynają budować fortecę. Ciekawe.
Nie żebym narzekał, bo dla mnie to lepiej. Jeden już powalony. Drugi gdzieś w miarę blisko? Tak, tu lecimy po niego. To jest początek odcinka, a tutaj już takie hece. Tam sobie będą szli. A, no tutaj to nawet nie zdążymy chyba wziąć, bo tu widzę, że wieżyczki się rozprawią z nią. Z nim, nieważne. Idą, oni się będą grupować gdzieś tu. Trzeba tam iść szybko. Ojej, ej. Taki dzień, taki dzień. Co oni mają? O kurde. A to tylko parę ma, widzę ten broń jakoś dobrą. A to widzę, że napędziła się. O, piękny strzał. Piękny strzał, jeszcze zadowolenie wzrosło, bo udało jej się pokonać gościa. Co była za broń? Aug, okej. Hmm, ważne. Staramy się wziąć później tą broń. Gdzie oni poszli, kurde? Super, co tu byli? Jakim cudem myśmy się wyminęli w taki sposób dziwny? Trzeba ich dać za, wież... no, za drzewami. I wszyscy w tego dobrze było myśleć jeszcze. O. Mm, tak to nie. Tak to mi nie róbcie. Chowaj. Trzeba się schować za orkiem. Kurde. Właściwie tak myślałem, że to będzie problem z tym zwierzakiem, Boże, z człowiekiem. Ojej. No i pięknie. Kurde, siedem godzin nam padnie ten kolonista. Co za far-, za farsa. Oj, to nie jest dobry moment. Muszę się strzelać. Okej. Udało się. Oni uciekają. Jak najszybciej zwolnić ich z tego. Trzeba to uratować. siedem godzin, sześć godzin. Przez to, że mamy więzią. O Jezus, jak to idzie niefortunnie. Pytanie, czy ty masz jakiekolwiek sprzęt? Nie masz żadnego. Mm.
Nie. Wiem też inaczej. Ile? pięć godzin. pięć godzin, połowa drogi. Dobra, próbujemy. Bo jest jeszcze taki mm, manewr szybki, który można zrobić łóżko polowe i spróbować go tam wyleczyć. Ale nie wiem, czy to będzie na tyle zdatne, dobre jak tam reszta. Brak zagrożenia. Ty. Za trzy godziny uda się raczej wyleczyć. Więc za dwadzieścia dwie godziny. Dobra, nie jest tak źle. Oblężenie przeszło pomyślnie. Znaczy przy, przeszło pomyślnie. Dla nas pomyślnie, bo Pasikom nie udało się nas zaatakować. Okej. Okay. Wszyscy będą wyleczeni, ale co z tobą? Przecież ty nie byłeś wyleczona. Się po... Musisz ich położyć i medyk cię musi opatrzyć. Później pokopiesz. To jest coś nie tak. Dobra, super. Początek odcinka, dwa ataki. Jeden bardzo prosty, drugi trochę skomplikowany, bo gościu był dobrze uzbrojony. A, lekarz nie może chodzić. A z jakiegoś powodu? O cholera. To świetnie. To wręcz fantastycznie. Mm, mm, mm. Nikt nie może leczyć. Zupełnie. Tak, szał strzelania to jest to, co, czego w tym momencie potrzebuję. No ale nie w stanie. No to... Kurde, taktyczne czytanie autosave'a. Co za farsa! Boże święty, ten odcinek jest katastrofą. Nic się tu, kurde, nie idzie po mojej myśli. Tu jest atak, tu jest kolejny atak, tu oblężenie. I nadal mamy tylko jednego lekarza, pomimo tego, że mamy dodatkowego jednego kolonistę. Super. A i to jest to tuż przed e, tym oblężeniem. Psia krew. Zapomniałem o tym wargu cholernym. Tak, postrzelamy po swoim psie. To jest to, czego... Nie, nieważne. I wszystkie czynności trzeba znowu powtarzać. Boże.
Ale ten pies to mógłby iść, nie wiem, to jest ten. Jest ten pies. Ten tu. On by, nie wiem, mógłby się iść położyć cokolwiek i ten. Tylko dało się jakoś opatrzyć, uratować cokolwiek, a nie nosić, kurde, ryż. Typie, idź, idź się połóż. O kurde. Co się stało? Z lokalizacji. Hmm? To się spierdzieliło. Zobaczcie się. Tam tu znika mi ten. Ciekawe. Kaps... Wypadek kapsuły transportowej, relacja. Kto ma jakie relacje z kim? Przyjaciel, przyjaciel, to wszystko stąd. Przyjaciel, narzeczona. Też jest stąd. To też, czyli to będzie ten, siostra. A jest poza... Ta gra czasami jest po prostu świetna. Co to? Niedźwiedź teraz poluje. No kurna, świetnie. W ogóle jest jeden. To siedzi tu. Okej, ona pracuje przy tym. Kamieniołomie. O, to było szybkie. Yy, choć wolałbym, żeby ona pobiła go jeszcze na śmierć. Bo dostał szoku. Czemu dostał szoku? A. Trwały uraz postrzałowy. To może być przyczynek, dlaczego on się przewrócił. I coś czuję, że on by już raczej nie wstał w własnych siłach stamtąd. Ona pokopała tysiąc trzysta metalu. Jest to w miarę spoko ilość. Na pewno na jakiś czas nam wystarczy. Pokroję tego warga? Nie pokroiłem. No to muszę pokazać, pokroić to plus niedźwiedzia. Zawsze to więcej mięsa i skóry w razie czego na budowę jakie, budowę, na stworzenie jakiegoś ubioru czy czegoś. Git.
Skończyła uprawiać sobie, znaczy skończyła oprawiać zwierzęta. To to. Mm. A niech zrobi to później, a to później. Możemy herbatę, no trochę tych liści już pozbieraliśmy, możemy herba-, herbatę później zrobić. Herbata powinna im dawać, e, poprawiać ich, e, jakby samopoczucie. Dobra, a ja szukam, to będzie w różne? W różne. Na razie to damy tu. Tu. Tak, tu będzie na razie ta konsola łączności. Wydamy sto dwadzieścia metalów, cztery komponenty. Komponentów mamy na tyle w zanadrzu. Metalu też będziemy mieć, jeszcze pieski nam przyniosą. Potem trzeba będzie rozłożyć w tych, w magazynach te nadajniki orbitalnego handlu, bo wszystko, co w ich obszarze jest, można wtedy nimi... Wszystko, co znajduje się w obszarze tego nadajnika, jakby widzi handlarz. Możemy to mu sprzedać. Jeżeli czegoś nie będzie, to po prostu nie będziemy mogli mu tego sprzedać. I to, to w sumie tyle. Więc będziemy musieli zrobić tutaj, nie wiem, trzy dajmy na to, znaczy tu dwa i tu jeden. Razem trzy, czyli jakieś sto dwadzieścia, nie, ile to kosztuje? Tak, sto dwadzieścia metalu, trzy komponenty. Do zrobienia. Hmm, ty to robisz w budownictwie, a ty jesteś na tyle uzdolniony w budownictwie. Dziewiątka i dwa płomienie. Powinno być dobrze. Masz duży zapomnij, powinien zepsuć tego. Yy, dobra, to jest raz. Teraz tak, najbardziej optymalnie będzie, czyli to dam tu. Yy, i na przykład naj-, najbardziej skrajnie tu. Tak. Jeśli chciałbym magazyn pops-, posunąć trochę do góry, to na przykład będzie już na zaś-, zasięg tego nadajnika. Świetnie. Na dodatek, jakbyśmy mieli z kimś jakieś dobre stosunki, to moglibyśmy wezwać sobie karawanę, ale te dobre stosunki, czy tam musiałby być przyjaźń zastawiony, to chyba się zaczyna od plus sześćdziesięciu czy coś takiego. Więc na razie z nikim tego nie zdobędzie, nie zrobimy. E, oczywiście chyba dzięki konsoli łączności też są takie sytuacje, że jeżeli mamy z kimś przyjaźń, to ktoś nas, jeżeli nas ktoś atakuje, wróg, znaczy wróg, sojusznik o tym wie i jest w stanie wysłać nam mm, pomoc czasami. Choć z reguły ta pomoc nie dociera na czas, tylko trochę dzień po ataku czy coś takiego. Chyba że wcześniej poprosimy o nią. Albo mają dość blisko do naszej tej. No ale cóż, zawsze lepsze to niż nic.
Dobra, nasz pogotowo to ostatni posiłek do gotowania. Mam ich sto dziewięćdziesiąt. dziewięćset czterdzieści cztery, no trochę nam to starczy. Trzeba projektu do badań. O proszę, nie zwróciłem uwagi, kiedy się skończył badanie. Hmm. Shredder turety. Czy ja chcę shredder turety? Średnio. Prędzej to ja bym poprosił to, żeby z broń ciężką, żeby móc zrobić warszt-, miejsce, jakiś domek na warsztat. E, i tam zacząć craftować ciężkie K M-y, które są naprawdę dobrą bronią, albo jakieś inne w ogóle L K M-y. Potem trzeba jeszcze trochę e, eksterminacji zwierzaków zrobić. Dobra, skoro ta nic nie robi, znaczy ta kopie, a ten drugi umie też budować dobrze, to ni-, dopóki nikt tu nie gotuje, niech się zajmie tym tworzeniem płytkami tego tu. Kuchni, całej jadalni i tej, tej takiej strefy produkcyjnej na razie, można powiedzieć. Jest tu krawiecki stół, jest konsola łączności, do badań, jest do urządzenia. Ale ona nie powinna budować, bo budownictwo ma na dwójce ma, no tak. To nie, ona niech nie buduje, ona niech kopie. Jeden budowlaniec na razie w zupełności wystarczy. Ona się przy okazji podłuczy trochę, a tą odciążymy, już nie będzie musiała się zajmować tak dużo budowaniem. O, no i to jest pierwszy, pierwszy nasz e, trader, który jest, przybył do nas za pośrednictwem właśnie tej całej konsoli łączności. To pasowałoby znaleźć osobę z społecznymi, bo im osoba ma większe społeczne, tym lepsze nam jakby oferty składają. Okej, teraz tak. Nie mamy wiele pieniędzy, a na pewno musimy kupić prędzej. O ja pierdzielę. To, to i to niżej, bo to służy nam później do... Mm, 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 jak to się nazywa? Yy, do zaawansowanej technologii. Możemy sprzedać liście na herbatę. No średnio. Na pewno możemy to wywalić i to, bo tylko to zalega nam. No super stali też. Granaty jedno zostawimy. Coś tu do sprzedania? Nie.
Przyda się problem. Moglibyśmy kupić e, jeden G dziewięćdziesiąt. Jest to dobra snajperka o bardzo duży dystans, piętnaście obrażeń, ale jest to normalna, więc ona nie jest jakoś, znaczy on jest klasy normalnej, jakości normalnej, więc nie jest ona jakoś super O P. Egzoszkielet też fajnie by było kupić, ale nas na niego nie stać. Kurde, wszystkie, na nic nas nie stać w sumie. Musimy sprzedać te liście. Eee, może te diamenty też, bo na razie niepotrzebne. Ta superstal potrzebna. Kupić, kurde. No i ten... Ajajaj. No ja chętnie bym je kupił, ale no nie stać nas, a potrzebujemy pieniędzy, w razie czego jakby był inny trader, żeby po prostu kupić mm, metal. Albo co innego ważniejszego. No to, to na razie, do tego mamy jeszcze daleko, bo to jest z Glitter Techu, to jeszcze trochę. No do tego malujesz, więc na razie tylko i wyłącznie sprzedamy sobie dobra. I one tu przyleciały gdzieś, tylko nie, nie widzę ich. Tu jest kasa. Już je biorą. To trochę smutno, że one jeszcze jakby mało możemy im zaoferować, bo jesteśmy biedną strasznie kolonią. Ale no dopiero zbudowana konsola łączności i już pierwszy trader. To szkoda tylko, że to jest black market, a nie egzotyczny czy coś, bo byśmy sprzedali te rogi Trumbo za bardzo duże ilości kasy i jego futro. Ale dwa tysiące dwieście kasy to jest i tak sporo. Okej. Tutaj też buduję, tutaj kopią, zbierają. To będzie chyba na tyle w tym odcinku. Trochę się pobiliśmy. Nawet już byśmy przegrali, bo nasi dwóch albo trzech z naszych kolonistów by umarło. Takie razy, że nie mam lekarza. I to. Następny odcinek będzie bardziej się skupiał na chyba dalej budowie i zwiększeniu jakości naszej tutaj kolonii. Yy, damy podłogi wszędzie już raczej. W następnym odcinku się uda wybudować. Tutaj nawet wylejemy chyba beton w e, chłodza-, chłodziarce. Mm, Użyjmy glebę tam, gdzie le-, włosek diabelski rośnie, żeby przyspieszyć trochę mm, proces rośnięcia tych grzybów, z których będziemy mieli potem, e, z ich tkanek, nie tkanek, e, z ich jakichś ni- nitek, e, po prostu ubrania, które są dużo bardziej wytrzymałe i też będziemy mogli go transportować. E, mieliśmy pierwszy kontakt. Co? Będziemy już chyba teraz tylko już coraz lepiej. Wieżyczki mamy dwie już tego drugiego poziomu. E, z- W następnym odcinku chyba zbudujemy już warsztat i ciężkie K M-y, o ile metal na to pozwoli. No i nic. O, opuścił market. Znaczy zasięg komunikatora. Dobra, ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.